Dzisiaj nauczymy się, jak bezpiecznie się przechodzi przez ulicę. Gotowi? No to lecimy!
Yeah! Jestem niedźwiadkiem, który kocha wszystkich. Mam dla ciebie zagadkę i dla twoich bliskich. Kiedy jest czerwone, czy przechodzimy przez drogę? Nie ty, mój niedźwiadku, bo kiedy jest zielone, przechodzenie na czerwonym jest niedozwolone. Chyba nie chcesz, dziecko, zderzyć się z samochodem. Zawsze
Żeby przejść bezpiecznie, trzeba wcisnąć guzik i zaczekać, aż zielony ludek się zapali.
Przechodzenie na czerwonym jest niedozwolone. Chyba nie chcesz, dziecko, zderzyć się z samochodem. Zawsze patrzymy w lewo i patrzymy w prawo. Pamiętaj, za każdym razem zawsze robimy tak samo. A gdy jedziemy na rowerze albo hulajnodze, w sumie lepiej wtedy będzie, gdy zwyczajnie z niego zsiądę. Ładnie przeprowadzę, wciąż się rozglądając. Ja dziś będę przykładem, jak dzieci robić mają. Pamiętaj także o jednym, by nie gapić się w telefon. Tylko od ciebie zależy, jaki pieszy idzie zebrą. Telefon trzymamy w dłoni albo w swojej kieszeni. Spokojnie, czas nie goni, a więc pokażmy, że umiemy.
A teraz jesteśmy na przejściu kolejowym. Gdy są czerwone światła i szlaban zamknięty, jedyna możliwość, by przejść, to kładką. A teraz, jak szlaban jest otwarty, mm, można spokojnie przejść. Gotowi? Przechodzimy.
Pokażmy, że umiemy. Zawsze patrzymy w lewo i patrzymy w prawo. Pamiętaj, za każdym razem zawsze robimy tak samo. A gdy jedziemy na rowerze albo hulajnodze, w sumie lepiej wtedy będzie, gdy zwyczajnie z niego zsiądę. La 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 la.
Pod spodem są narysowane białe linie, które wyglądają jak zebra. Po nich można bezpiecznie przejść. Hmm. O, spójrzcie! Jakieś żółte kule! Kule? Nie, to nie są kule, tylko światełka, które świecą w nocy. Gotowi? No to lecimy! Nawet jeśli mamy pierwszeństwo, zawsze trzeba się rozglądnąć.
Jestem niedźwiadkiem, który kocha wszystkich. Mam dla ciebie zagadkę i dla twoich bliskich. Kiedy jest czerwone, czy przechodzimy przez drogę? Nie ty, mój niedźwiadku, bo kiedy jest zielone, przechodzenie na czerwonym jest niedozwolone. Chyba nie chcesz, dziecko, zderzyć się z samochodem. Zawsze patrzymy w lewo i patrzymy w prawo. Pamiętaj, za każdym razem zawsze robimy tak samo. A gdy jedziemy na rowerze albo hulajnodze, w sumie lepiej wtedy będzie, gdy zwyczajnie z niego zsiądę. Ładnie przeprowadzę, wciąż się rozglądając, ja dziś będę przykładem, jak dzieci robić mają. Pamiętaj także o jednym, by nie gapić się w telefon. Tylko od ciebie zależy, jaki pieszy idzie zebrą. Telefon trzymamy w dłoni albo w swojej kieszeni. Spokojnie, czas nie goni, a więc pokażmy, że umiemy. Zawsze patrzymy w lewo i patrzymy w prawo. Pamiętaj, za każdym razem zawsze robimy tak samo. A gdy jedziemy na rowerze albo hulajnodze, w sumie lepiej wtedy będzie, gdy zwyczajnie z niego zsiądę. La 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 la. La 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 la.